Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, dwudziestopięciolatek, który ma narzeczoną. Niektórzy w wieku trzydziestu lat dalej się boją dotknąć kobiety, ale mi się to udało. Yy, no i co? Beka, no nie? Beka. Nie no, powiem wam, że oglądałem większość tej parodii. Tej parodii, nie wiem czego nawet. Parandki, spotkania, gotowania kobiety z mężczyzną. Nie wiem, co ja oglądałem. Wy też co oglądaliście, wiem, że sporo z was oglądało. Specjalnie sobie nie odpalałem streama do końca tego, tej parodii. Nawet nie wiem, co ja czuję. Ja nie wiem, czy mi wstyd za niego. Ja nie wiem, czy mi jest smutno dla Anki. Yy, czy jestem dumny z socjopaty Delorda, który wykorzystał emocjonalnie dwudziestotrzylatkę. Ja już nie wiem. Bo będzie, jak ci Julia rzuci tego shota, ci pokażę. No, byłoby to kurwa dość zabawne. Ale powiem wam, że tego streama to można by całego dopisać kurwa jako Rizzler roku na Antosiach. Yy, serce?
I boli mnie serce. <laughs> Naprawdę.
Serce nie jest tam, gdzie jest wątroba i trzustka.
Ale tak się zapałam, żeby się nie łapać za cyca.
Serce cię boli?
Zabola, zakłuło mnie. Co to znaczy?
No nerwoból. Stresujesz się czymś?
Stresowałam się, no, dzisiejszym.
No dobra, ale panie kolego, ja gadałem, ja, ja gadałem z, z Delordem, on się po prostu boi. Znaczy ja do dzisiaj, do dzisiejszego streama liczyłem na to, że się nie będzie bał, że on się nie będzie bał, że on spróbuje chociaż. Ja mówiłem, dobra kurwa stary, chuj tam, powiedz jej, że możecie się pośmiać po streamie, ale pójdę kurwa normalną randkę na off-streamie, ale on się boi, on się boi kurwa jakiegokolwiek związku, w którym laska będzie jakkolwiek publiczna. On się boi tego, on się po prostu tego boi. Albo jest też druga opcja. Kręcił sobie, bo były gadki, kręcił sobie, że jak pojedziemy do Chin, to znajdzie tam kurwa Azjatkę i że przywieziemy ją do Polski na powrocie. Taka też jest możliwość. Mam nadzieję, że to nie jest prawda, ale to powiem tak, ja już dużo miałem tych gadek z Delordem. To jest kurwa możliwe, że on sobie coś takiego wkręcił, że przywiezie sobie Azjatkę, że widzi, jak Gustaw ma Hesie, to on też sobie, rozumiesz, znajdzie Azjatkę. Ja mam po prostu e, obawy, że sobie mógł to wkręcić. Ale raczej prawdziwą opcją jest ta pierwsza opcja, w której po prostu boi się jakiegokolwiek e, podrywania publicznego. No ale on kurwa nie pogadał z Anką, nic jej nie powiedział, tylko dał jej kosza na streamie. Przy pięciu tysięcy, przy pięć koła ludzi. Po prostu. To jest e, dziwne, ale powiem wam tak. Coś na tym streamie musi się szpącić, bo trzynaście minut temu napisałem do niego wiadomość. Powodzenia off-stream. I jeszcze jej kurwa nie wyświetlił. Tam jest gadka. Tam, tam jest gadka, no nie? Tam jest ta gadka, coś się musi tam dziać, bo nie wyświetla. A to jest niecodzienne, że on nie wyświetla. Zwykle on szybciutko wyświetla wiadomości. A to Ania mu się nie podoba? Nie, nie o to chodzi. Jemu się może podobać Ania, jemu się może podobać Ruda, jemu się może podobać jakakolwiek istota żeńska na planecie, tylko po prostu on się boi takiego związku, w którym cokolwiek będzie publiczne. No cóż, bywa. A powiesz prawdę o Madzie, bo Delord nic nie powie? No odrzuciła jego zaloty, jak zapytał, czy wyjdzie za niego po wygranym turnieju szachowym, tak? Czy to prawda, że podczas wyjazdu Mazurskiego pisał jakąś laską? No przecież powiedział wam, że się spotykał, tak? Ale że już się nie spotyka. Potwierdzam jego słowa. Jak już on to sam powiedział, to tak, potwierdzam jego słowa. Widziałem nawet na żywo kobietę, z którą Delord się spotykał. Zdarzyło mi się. Także, także tak. Jak już, jak już on sam to powiedział, to potwierdzam to. Malec sam prowokuje sytuację, dobrze o tym wiesz, więc czemu go żałować? On jest rozjebany tym smalcem, bo on, on nie wyczuł tego cały czas, że Anka, bo ja to wiem, kurwa, ja to wiem, że Anka serio mogłaby randkować z Delordem, że serio mogłaby spróbować tego. A on tego nie czuje, on myśli, że to jest czyste aktorstwo.
Krzysiek dziewięćdziesiąt trzy podarował trzy złote.
On oszalał, bo on się naoglądał Besties, nasłuchał się też kurwa mnie o aktorzeniu i tak dalej, o udawaniu na streamach i on teraz myśli, że każdy udaje, a Anka kurwa nie udaje.
Będzie.
Był wczoraj temat czy kurwa nie, że Ketraba yy, będzie dzisiaj, bo dzisiaj się rozwinęła ta w ogóle afera. Yy, to sobie pewnie coś zaraz przegadamy to. Tydzień przedłużonego i top trzy donatorów wysłał ponad osiemdziesiąt koła, ale przecież kobiety nie mają w internecie. No i było to, że Ketrab wysłał Unimueny yy, ponad pięćdziesiąt koła, no nie? czterdzieści, czterdzieści siedem koła, on tam ostatecznie wysłał w sumie ponad pięćdziesiąt, yy, jeszcze potem w kolejne dni. No i wiecie, ja tam kurwa cisnąłem, że ziomek musi mieć jakieś problemy kurwa psychiczne i tak dalej. Yy, no i on kurwa oszalał i przyszedł na mojego streama i zaczął gadać. Czy mogę powtórzyć, co o, co o mnie mówiłeś? A co do pieniędzy mogę pożyczyć sto dwadzieścia koła, pozdrawiam. Ty chcesz teraz mnie obrazić, czy o chuj zapier... To, że na koncie bankowym mam tylko tyle, nie znaczy, że u brokera nie mam więcej. Moje pieniądze i będę robił z nimi co chcę. Ziomek pisał u mnie, wysyłając po pięćset złotych, że ma jakieś pieniądze u brokera. No bo to jest ewidentna sugestia, że u brokera, że na giełdzie ma więcej. U brokera. Tutaj pisze, że jestem samolubem, bo nie mam kasy na Antosie, a mam milion na koncie i że jego jest mi żal, żal mi cię, ludzie są dla mnie ważni, osiągnąłem wszystko to, co chciałem. Chciałem być wolny finansowo i pewny siebie. Ziomek pisze, jest wolny finansowo i pewny siebie. I mówi, że lubi się dzielić tym, co mam i żebym go wziął na sponsora na Złote Antosie, bo będzie miał coś do zareklamowania pod koniec roku. Odezwij się w sprawie Antosie około grudnia. Wolisz mail czy Instagram? No i ja tam zacząłem się z niego dalej śmiać i tak dalej. On mi zaczął wysyłać donaty. Na off-streamie zaczął mi wysyłać donaty przedwczoraj. Cześć, suchar, ptaszki ćwierkają, że zamierzasz mnie dziś wyjaśnić. Lubię cię i szanuję, dlatego nie pozwolę ci zrobić czegoś, czego, czego możesz w przyszłości żałować. Chciałem ci wytłumaczyć na wstępie, że Ketrab do dwudziestego dziewiątego sierpnia to ja, Bartek, jako osoba prywatna. Natomiast Ketrab od tego dnia to postać fikcyjna, która ma zbudowane zaplecze fabularne. Jest chamem, egoistą, narcyzmem i atencjuszem. Chętnie pooglądam, jak go wyjaśniasz. Ponadto mam dziś plany na wieczór, więc mógłbym cię prosić, żebyś go zroastował dopiero jutro. Wtedy mógłbym się odnieść na bieżąco, odnosić na bieżąco. Moglibyśmy też się wtedy I nakręcić większą dramę. Ludzie będą mieli igrzyska na dwa dni. Nie łącz jednego ketraba z drugim, bo wyjdziesz na durnia i się ośmieszysz. Pamiętaj też, że jak będziesz szukał inwestorów Złotych Antosi, to moja propozycja jest aktualna. To tyle z mojej strony, pozdrawiam. No i stary, e, ja się odezwałem do, do Mileny, po prostu się odezwałem do Nimueny, której on wysłał ponad pięćdziesiąt koła. Zacząłem z nią gadać. E, ona już zlikowała jakby pewne rzeczy dzisiaj chyba na streamie. Generalnie Milena mi pokazała, co on jej wysyłał. Jakieś kurwa... On jej wysłał taki kurwa dokument, który by się zmieścił na, nie wiem, no z trzech kartkach A cztery chyba, z wiadomością o sobie. Naprawdę, to była, jak, to była jakaś popier... bipolarna wiadomość. Okazało się w ogóle, że ziomek ma dziewiętnaście lat, no na przełomie tych wszystkich donatów osiemnaście dziewiętnaście. I naprawdę, on tam coś, on jednocześnie człowieku mi pisze, że ma pieniądze u brokera, że jest pewny siebie, tam coś kurwa pisze, że miał etapy za, za się i no oszalał generalnie. Jednocześnie on do niej mówił, żeby nie likowała prywaty z wiadomości, bo prywata to prywata, a dono to drugie. Eee, no i też zaczął wysyłać donaty u innych streamerów, u Multiego, u Gucia, u Slayproxa, u Diablesa. Generalnie oszalał ziomek. Oszalał k***a ziomek. I dzisiaj była jakaś rozmowa Revo z tym donatorem i ja jej jeszcze nie słuchałem i chcę zobaczyć jakieś najważniejsze momenty, bo z tego co przeczytałem, to jest tak. Coraz dziwniejsza robi się sytuacja z chłopakiem, który zdonatował ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych jednej ze streamerek. O co w tym chodzi? Na polskim Twitchu zrobiło się głośno o użytkowniku Ketrab, który w donatach dał jednej ze streamerek Nimuena ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wszyscy byli przekonani, że to jakiś milioner. Okazuje się, że jest to dziewiętnastoletni chłopak, który jak sam mówi w wieku dziesięciu lat stracił tatę. Dostaje w związku z tym trzy tysiące sześćset złotych renty, z czego przez te lata udało mu się zaoszczędzić około dwieście tysięcy złotych. Wydał już sto tysięcy. Uwaga, to pasuje do tego, że on mi pisał w donajcie, że może mi pożyczyć sto dwadzieścia tysięcy, tylko to było trzy dni temu, a przez te trzy dni możliwe, że już kolejne dwadzieścia koła wypierdolił. Stwierdziłem w sumie, że chcę się pobawić tymi pieniędzmi. Całe życie oszczędzałem, nic z tego nie miałem, teraz chcę po prostu je wykorzystać, mówił Urewo. Donatowanie między innymi streamerki ma być jego sposobem na radzenie sobie z problemami. Nienawidzi słowa terapia, nienawidzi, nienawidzi samych terapeutów. Sama streamerka, której chłopak wysłał takie pieniądze, mówiła dzisiaj: mi jest nie tyle komfortowo, e, że dostaję jakieś, wiecie, bardzo dziwne prywatne wiadomości, których w teorii mam zakaz czytania na streamie. Mogłem to zrobić, ale jeżeli ktoś prosi, żebym tego nie robiła, to tego nie robię. Dostaję prywatne jakieś zdjęcia z jego życia, no nie wiem. Ta sytuacja jest po prostu dla mnie dziwna, chora, ja nie chcę być w takiej sytuacji, więc zamierzam się od niej w stu procentach odciąć, wyjaśnić co trzeba i tyle. Potem odpowiadając widzom dodała: nie zamierzam mieć już z nim więcej kontaktu, zrobiłam co mogłam, sumienie mam czyste, próbowałam pomóc, próbowałam się dowiedzieć co się dzieje, nie udało mi się, więc już trudno. Bo problem jest taki, że ziomek oszalał. E, jeszcze jest co do tematu zwrotu donate'ów, o których dużo ludzi pisze. Będzie się kontaktować z nim po raz ostatni właśnie w celu wyjaśnienia całej sytuacji, bo jest po prostu tym wszystkim już zmęczony, nie chce zastanawiać się, co osoba z zaburzeniem może sobie zrobić.
Będzie mnie przez nią gorzej słychać.
Kończmy już ten temat, proszę.
Finkuj, na razie zastanawiam, co mam zrobić z całą sytuacją i nie zamierzam ci odpowiadać na to pytanie. Ja do Bartka prawdopodobnie jeszcze się odezwę po raz ostatni yy, i wyjaśnię z nim całą tą sprawę. Yy, dlaczego nie chcę, żeby był jako on wielki ketrap i tak dalej u mnie na streamach. Pogadam z nim i, i tyle. I zobaczymy, co, co wyjdzie z całej tej sytuacji, bo ja też nie jestem zmęczona. Chcę sobie najbardziej i najnormalniej w świecie porozmawiać i siedzieć na streamach z moimi żuczkami, a nie zastanawiać się, czy zaburzona osoba mówiąca mi, że chce sobie coś zrobić, yy, będzie mi psuła klimat streamów, no. Tak, u mnie też, Finkul, u mnie też na off-streamie leciało bardzo dużo takich rzeczy i z bardzo dziwnymi wiadomościami, a dla mnie to też nie jest y, normalna i codzienna sytuacja.
Dobra, a czy Revo, czy Revo rozmawiał z, z tym ziomem jakby na Discordzie, czy co on robił? O, tu od początku chcę coś po, posłuchać co od początku.
Siema.
Siema, co tam?
No to witam cię serdecznie, bohaterze niespodziewany dzisiejszy tego streama. No bo ostatnio jest trochę o tobie głośno.
No jest, bo jestem atencjuszem zwykłym, no tak, to się zgadza.
No dobra, to dlaczego nim jesteś?
Bo mam tak... trochę swoich problemów i nie umiem ich samemu ogarnąć, więc próbuję znaleźć pomoc.
Ale to w jaki sposób identyfikujesz wysyłanie pieniędzy jako szukanie tej pomocy?
Bardzo prosto. Jak pisze się coś na czacie, to streamer olewa.
No.
Jak wysyłasz donate, od razu widać, wszyscy się rzucają, o pieniądze lecimy. Tak samo jak teraz.
Dobra, okej, ma to sens, ale dlaczego w takim razie wysyłasz tak duże pieniądze? Bo mógłbyś wysyłać donaty po dziesięć złotych i one też by się pojawiały i streamerzy na to reagują.
Bo to jest pojęcie względne, no dla ciebie są duże, dla mnie nie bardzo.
No dobra, ale zdajesz sobie też sprawę z tego, że to tworzy pewien taki wydźwięk społeczny, gdzie no masz jeszcze więcej tej atencji, no bo dla większości ludzi to są duże kwoty.
Tak, jak najbardziej, no. No, no, no.
I zdajesz sobie sprawę z tego.
Dokładnie o to chodzi, tak, no. Realizuję swój plan, wszystko działa.
Dobra, i ten plan, y, jaki ma cel?
Plan.
Że to ma ci jakoś pomóc?
Tak, dokładnie.
Ale pomóc poradzić sobie z tymi problemami, czy w jakiś sposób, nie wiem, wybić się w internecie, czy o co chodzi?
Wybicie się w internecie to będzie efekt uboczny, ale pomaga mi znaleźć osoby chętne do rozmowy, żeby sobie poradzić z lękami społecznymi.
Tak jak ja teraz? <laughs> Okej, ale to, dobra, ale dlaczego na Twitchu? Bo no mógłbyś sobie znaleźć w wielu miejscach takie osoby, czy nie wiem, pogadać z kimś i za takie pieniądze to by z tobą dwadzieścia cztery na siedem gadali.
Bo mam specyficzne poczucie humoru i
Dlaczego?
Cenix podarował trzy złote.
wydaje mi się,
Jak Revo zweryfikował, że rozmawiał rzeczywiście z nim. Ten cały cwe na początku wysyłał po pięćset złotych, teraz tylko po sto. Kilka osób by się znalazło, co by stówkę poświęciło dla sztuki trollingu. Jak się hajs skończy, to Ketrab dołączy do starego.
Znaczy ja już... E,
Rodzinka będzie znów razem, owo.
ja już na przykład sobie potwierdzam, bo ja widziałem jego wiadomość prywatną do Nimueny i ten ziomek już w pierwszych minutach rozmowy mówi o lęku społecznym i e, on pisał o lęku społecznym do Nimueny, więc ja już widzę, że to jest, e, to jest on.
że Twitch jest odpowiednim miejscem, poza tym w każdej chwili mogę po prostu usunąć konto i zniknąć całkowicie.
Okej, to prawda. No i teraz jest inne pytanie. To czemu takie pieniądze wysyłałeś do Nimueny? No bo to już mówimy o grubych tysiącach, pięćdziesiąt koła tam ponad było. No i ludzie to odbierają jako, no wiesz, no że już za bardzo się do niej atencjonujesz, tak jakby ci chodziło o coś więcej. I było tak, że jesteś...
Kocham to pytanie, dużo osób.
No tak.
No mów, mów.
No nie, no tak chciałem skonfrontować to, czy tam jest za tym coś więcej, czy po prostu taka kasa poszła i tyle, czy ty,
To jest on?
To jest z prostej przyczyny.
no...
Wlazłem sobie kiedyś do niej na czat, coś tam napisałem, ona mi odpowiedziała, coś tam sobie porozmawialiśmy, yy, dała mi w ogóle suba u niej za darmo, tak?
Aha.
Ja nie, nie, nie prosiłem, nic nie mówiłem, dała mi po prostu tak sama z siebie. W tym momencie stwierdziłem, że jest naprawdę dobrą osobą i zasługuje na wszystko to, co najlepsze, tak?
Trix
Dobra. Y...
I podobają mi się jej projekty.
podkreślenie X D.
Na przykład sam ten właśnie przedłużony, cosplaye, różne tam koła fortuny, no i generalnie projekt, który zamierza zrealizować po zakończonym streamie.
Y, dobra, i teraz jest jeszcze jedno pytanie, no powiedziałeś, że masz jakieś takie lęki społeczne, tak? I że jakby wysyłając te donaty, wchodząc w interakcję z ludźmi w internecie, w tym wypadku na Twitchu, że dzięki temu trochę
Ej, kur... nie podoba się komuś projekt Chiny? Mój z Delordem i z Jaskułem i z Demonzem? Nie ma kogoś, kto by chciał dać pięćdziesiąt tysięcy złotych?
sobie w tym pomagasz, ale jednocześnie mówiłeś coś, że jakimś skutkiem ubocznym może być też ta kariera w internecie, to możesz rozwinąć, jaką masz wizję tej kariery, no bo na razie jesteś po prostu znany z tego, że wysyłasz duże donaty, to jaki jest szerszy plan tego?
No plan jest taki właśnie, że jestem znany, mimo że nic nie robię.
No dobra, to chcesz potem to jakby przekuć w coś jeszcze, czy...
Tego właśnie nie wiem, ale nie chcę sobie zamykać żadnych drzwi, lubię sobie tworzyć nowe możliwości. Jak będę chciał, to zostanę streamerem, jak nie, to nie. Ale zawsze mam taką opcję gdzieś z tyłu.
No dobra, a dlaczego dostałeś bana na Twitchu? Bo mówiłeś, że no nie możesz pisać i tak dalej, bo bana dostałeś.
A mogę powiedzieć?
No chyba możesz.
No to bany dostaję regularnie za jakieś tam speda i inne takie rzeczy.
Sorry Twitch Administration.
<laughs> Pytałem.
<laughs> Nie panuję nad nim, on jest niezależną jednostką, na dodatek bardzo bogatą, więc no.
No i generalnie potem sobie piszę y, odwołanie i po dziesięciu godzinach dostaję bana.
X D.
Mnie to w sumie bawi, dlatego tak robię. Próbuję sobie załatwić pasa, żeby mnie bot nie wyłapywał.
Ale do Twitcha, do Twitcha nie wysyłasz donate'ów. Do Twitcha donate'ów nie wysyłasz do moderatorów, żeby cię odbanowywali.
Yy, nie, chociaż wysyłam te donaty, one chyba idą przez nich, więc może jakąś prowizję sobie liczą, tak? Zasuby na pewno.
No dobra, to jest jeszcze jedno takie ważne pytanie, no bo zobacz, zrobiła się ta cała aferka teraz związana z twoją osobą, no i że tam podbijasz do akurat w tym przypadku Nimueny. No i potem zacząłeś trochę z tym tak walczyć, donatując też jakichś streamerów płci męskiej, tak? Dalej wysyłając bardzo duże pieniądze, giftując subskrypcje i tak dalej. No i dlaczego to zacząłeś robić? Czemu tak zareagowałeś na tą aferę?
Szczerze tak z nudów. Zobaczyłem właśnie ten post, o którym tam wcześniej mówiłeś na X-ie, rozbawił mnie i stwierdziłem, że dobra, skoro ludzie tak uważają, to się możemy bawić.
Mhm.
Mnie to bawi, cała ta sytuacja.
No ale, ale zależy, zależy, ci na, zależy ci na tej opinii ludzi, co o tobie myślą, czy nie?
Kompletnie mi nie zależy na opinii ludzi.
No ale z drugiej strony mówiłeś,
Ale ziomek jest zniszczony, ziomek jest tak zniszczony. Jemu, on mówi, że go to bawi. Po prostu wreszcie ma jakieś emocje, których ludzie się nim interesują. Tylko to jest takie przykre, bo zaraz mu się nie będzie już miał pieniędzy, bo ze wszystkiego się wyjebie i już będzie koniec zainteresowania. Już będzie załamka już jeszcze większa niż była.
że Twitch i ten sposób interakcji pomaga ci sobie radzić z jakimiś lękami społecznymi. To, to nie, nie łączy się trochę ze sobą?
No tak. W jakim sensie?
No, że robisz to w sumie trochę dla atencji, tak? Żeby ludzie jakoś o tobie wiedzieli.
A jednocześnie sobie pomagam radzić z problemami. No tak, oczywiście, że tak. Ja to mówię wprost.
No, no tak, no i czy w związku z tym, że to jest trochę twoją formą terapii, to czy to nie jest tak, tutaj się pokuszę o taką analizę, że wiesz, zabolały cię jednak te opinie i próbujesz to jakoś skontrować, yy, uderzając do na przykład streamerów i wysyłając donaty, tak jak mi wysłałeś.
To jest straszne.
Yy, Zabolały mnie tam na, nie wiem, dwie godziny, a potem mi przeszło i stwierdziłem w sumie, że po co zostawiać taką smutną sytuację,
Oddaj mu te donaty trzysta. Nie, ja już mu powiedziałem na ostatnim streamie. Ja mu kurwa z wielką chęcią oddam te donaty. Niech się zastanowi nad tym, co robi i ja mu oddam kurwa każdego donate'a co do złotówki. Nawet kurwa prowizję, co tracę, to kurwa, w chuj tą prowizję. Ja, ja, ja nie mam w ogóle żadnego problemu, żeby to zwrócić. Po chuj? No bo ziomek, ja myślę, że ziomek się może z***ać po prostu. Ziomek się może z***ać. Jak zrozumie, co on robił, z jakiej strony się pokazał przed kurwa dziesiątkami tysięcy ludzi, yy, że wyjął wszystkie swoje oszczędności życia w wieku dziewiętnastu lat, twoja wina czy co? No nie, ale, ale mogę mu zwrócić po prostu. Mogę mu zwrócić. Mogę mu to zwrócić. Jak, yy, jak nie wyjdzie tego w kolejny głupi sposób, to mogę mu to zwrócić po prostu, no nie?
Jak można przerobić ją na coś zabawnego, śmiesznego.
Mm. No dobra, a to, to jeszcze zapytam z tej innej strony, czy oprócz tego, co podejmujesz na Twitchu i tych działań, czy no też na jakąś terapię chodzisz, jakiejś z innej strony też z tym działasz, czy Twitch to jedyna opcja i twój pomysł na to?
Ketrab cwel.
Nie chodzę na żadną terapię, nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Nienawidzę tego słowa, nienawidzę terapii, nienawidzę psychoterapeutów, psychologów i innych takich ludzi. Gardzę nimi, uważam, że zarabiają pieniądze na cudzych problemach i tylko przeszkadzają. A zamiast
A skąd masz taką
Jezus, kurwa, jaki on jest, jaki on jest edgy. Ziomek ma dziewiętnaście lat.
opinię?
tego wolę sobie wyjść po prostu na miasto, pochodzić, popatrzeć na ludzi, porozmawiać. Jest całkiem miło i przyjemnie.
Porozmawiać, by the way, lęk społeczny.
No dobra, a skąd masz taką opinię? Masz jakieś nieprzyjemne doświadczenia z psychologami, czy z czego to wynika?
Jak byłem w szkole, miałem swoje pewne problemy, wysłali mnie do pe- pedagoga szkolnego.
Mhm. Mhm.
No i coś tam z nim porozmawiałem, on mi nie dość, że nie pomógł, to jeszcze mi zagroził. I od tamtej pory ich po prostu nienawidzę. No i znam generalnie dużo osobiście
Pe- gadał z jednym pedagogiem szkolnego, nienawidzi kurwa wszystkich od pomocy psychicznej. Nie no, kurwa.
i wiem, jak to działa.
Mm, Okej, czyli próbujesz po prostu we własnym zakresie, wychodząc do ludzi, jakoś sobie poradzić z tym problemem, tak?
Dokładnie tak.
No i jak ci idzie? Od jakiego czasu sobie z tym radzisz?
No genialnie. Jeszcze raz?
Od jakiego czasu sobie z tym radzisz? W sensie, jak długo już podejmujesz te działania i czy widzisz jakąś poprawę? Czy to jest skuteczna metoda z twojej perspektywy?
No tak szczerze, to chyba tak na poważnie to sobie radzę z tym od roku i tak, zdecydowanie to wszystko działa.
Czy jest lepiej niż było?
Chodź, zdecydowanie jest lepiej, jest cudownie. Nigdy się nie czułem tak dobrze.
Okej, no muszę też zapytać o ten element, no bo myślę, że on wiele osób ciekawi i pewnie nie odpowiesz, no ale zapytam, no bo zawsze ludzi ciekawi, skąd takie osoby jak ty, które wysyłają tyle kasy, no skąd mają te pieniądze, że mogą sobie pozwolić na takie życie, no i nazwijmy
Teraz najważniejsze, najważniejsza rzecz.
to u ciebie w cudzysłowie na taką formę terapii, no bo to są naprawdę no bardzo duże pieniądze i no skąd masz takie możliwości?
No to zależy, którą, którą opcję chcecie usłyszeć, tak? Bo są dwie. Zacznijmy od pierwszej. Pierwsza jest taka, że generalnie te pieniądze pochodzą z nielegalu, tak? Jakieś tam burdele, haracze, kradzieże, narkotyki,
Kurczę, to powinienem oddać, no.
i, ust- I potem sobie chodzę i biorę pieniądze u streamerów, tak? Bo to jest wygodna opcja, tu przechodzą pieniądze z konta na konto i to tam łatwiej.
No. No trafię do paki, ale no tego nie miałem w bingo na ten rok, no trudno, no.
Ziomek przeczytał kurwa jakiegoś komentarz na Twitterze, że to jest pewnie p-, p-, pranie, pralnia pieniędzy Nimueny i było coś takiego i, i teraz kurwa robi z siebie w swojej głowie wielkiego gangstera. Klasa.
<laughs> No dobra, druga wersja. No.
A druga wersja jest taka, że straciłem ojca w wieku dziesięciu lat, dostaję rentę właśnie za niego, to jest około trzy tysiące sześćset złotych miesięcznie, czyli powiedzmy przez dziesięć lat to było jakieś trzysta tysięcy.
A.
Lubię pieniądze, lubię ekonomię, lubię inwestować, oszczędziłem sobie z tego jakieś dwieście koła, stwierdziłem w sumie, że chcę się pobawić tymi pieniędzmi.
Mhm.
Całe życie oszczędzałem, nic z tego nie miałem, teraz chcę po prostu je wykorzystać. I takich nigdzie ze sobą nie zabiorę.
No ale to już sporo... No dobra, ale to już
Dobra, ale powiem tak.
Dalej, czy to jest prawda, bo ludzie powielili tą informację, że tak jest, że dostał k***a z renty, ale powiem tak, u mnie pisał k***a, że ma pieniądze u brokera, tutaj przedstawia dwie różne opcje, z czego ta pierwsza to wiadomo jest jakaś odklejona od rzeczywistości. No i wiesz, no i tutaj też, przy czym k***a, mówi, że dostał tą rentę i wiesz, lubię ekonomię, lubię inwestować. Wielki inwestor, przez dziesięć lat dostał k***a ponad prawie czterysta tysięcy złotych, zaoszczędził dwieście tysięcy. Inwestor, by the way, lubię ekonomię. Jakby nawet to się nie trzyma, to, to się nie trzyma kupy. To, to, nie wiem, to, te, te, te historie jego to są w innej rzeczywistości. Jakby ja uważam, że jedyną osobą w tym momencie, która mogłaby mu jakoś pomóc i pewnie przemówić mu do rozsądku, byłaby Nimuena, która by musiała mieć w sobie taką empatię, żeby... Bo ona nie musi tego robić. Ona nie musi tego robić. Mogłaby zrobić, żeby na, naprawdę powiedziała, że się z nim spotka I R L, że do niego pojedzie albo coś. Ale nie musi tego robić. Znaczy z kimś, k***a, samej to bym jej tam nie wysyłał, no nie? Ale nie musi tego robić. Ale po prostu ziomek jest k***a stracony. On, on nie wie, co on mówi. On mitomanii, ma dziewiętnaście lat, ma człowieku jak bipolarnie, bo ja widziałem te jego wiadomości do Nimueny, te prywatne. Tam jest jakiś, nie wiem, to naprawdę, to już, to jest odklejka, to jest odklejka, to jest odklejka.
Sporo tych pieniędzy w sumie wydałeś z tej kwoty.
No generalnie z tych dwustu koła już sto, ale to tam tylko szczegół.
No dobra, a co się stanie jeszcze te sto, które zostało? Jak dalej będzie wyglądała ta, ten twój pomysł na radzenie sobie z problemem? Co dalej?
Ale cały czas dostaję kolejne pieniądze. To, to pieniądze są, pojawiają się i znikają, a potem pojawiają się kolejne.
Mm. No, to prawda, ale
No ta, tylko on wypił człowieku w ostatnie kilka dni z czterdzieści koła, a dostaje rent trzy tysiące sześćset miesięcznie. Jeśli ta historia jest prawdziwa, by the way, bo ta historia cały czas może nie być prawdziwa. A do kiedy się dostaje renty? Do dwudziestego szóstego roku życia? Czy do dwudziestego piątego? Do dwudziestego szóstego roku jak się uczysz? Okej, czyli jak się uczysz, to do dwudziestego szóstego. Ona zablokowała go, wiedząc, że jest chory psychicznie i zamiast zwrócić chorej osobie kasę, to blokuje każdego, kto porusza temat.
X D podarował cztery złote. Widzę, że jemu idzie w inwestowanie jak delodzic z dupeczkami.
Może to zrobić. No chyba, że jakoś yy, mówi, że martwi się o niego czy coś, to wtedy, no to wtedy gorzej.
To niezłe inwestycje, w których
Miałem rację od samego początku, by the way. Jak zobaczyłem tylko, że wysłał pięćdziesiąt koła Newmana, to powiedziałem, że takie osoby jak on bardzo często mają problemy psychiczne, szukają ukojenia swoich problemów u streamerki, wysyłają jej chore pieniądze, żeby dostać atencję od niej, a potem tacy ludzie trafiają na linię. I uwaga, co się dzieje, k***a? Ziomek ma jakieś fobie społeczne, sam mówi, że próbuje sobie radzić z problemem wysyłając ludziom pieniądze.
Ludzio podarował trzy złote.
Kurwa, zawsze tak jest!
Oddasz mi kasę sprzed ostatnich pięć lat?
Prawie. Są tacy, co chwilówki biorą, że donaty wysyłać? No były i takie historie, no. Więc yy, tak, tak. Top donatorzy u streamerek to bardzo często chore, zaburzone osoby.
Simp podarował pięć złotych. Dziewczyna jest teraz w
Już przestaliście wyśmiewać chorego człowieka, można oglądać, ale ja nie wyśmiewam, bo ja właśnie nie wyśmiewam.
Bezdomny milioner podarował trzy złote.
Ja chętnie mu zwrócę te pieniądze. Ja cały czas mówię, bo możliwe, że on wysłucha tego streama, bo ostatnio mnie słuchał, żeby się zastanowił, co robi, żeby zobaczył, co inni ludzie mówią o jego sytuacji, że on ma problem. Może jest, nie wiem, bo to jest ciekawe. Jak, nie, nie mam misji, żeby mu pomóc, no nie? Ale jak będzie chciał, to ja na przykład te pieniądze, co mi są, oddam mu.
Ja wyśmiewam jak coś? Nie, no jasne, no jeśli uważasz, że wiesz, przetrwa najsilniejszy i tak dalej, no to wiesz, no to beka z frajera, dzięki za kasę, nara, no nie? To, to, to też oczywiście, możesz tak podchodzić, masz do tego prawa, no nie? Tak, tak. Yy, nie naprawia się swoich problemów psychicznych, wysyłając pieniądze streamerom, to jest, yy, to jest pierwsza sprawa, to jest pierwsza sprawa. Szkoda, że nikt nie zastanawiał się nad typem, który jest jej top dwa donatorem, który wysłał jej ponad trzydzieści koła, to też już nie jest poje... No ja tam o wszystkich wtedy mówiłem, że tacy ludzie są pierdolnięci. Nie powinna pytać, tylko oddać, ale jest pazerną k***a honoru jak większość streamerów.
Ketrab podarował pięćdziesiąt tysięcy złotych, podarował trzy złote.
Ale ja nawet nie, ja nawet, na przykład ja bym nie, ja nie mam jak oddać tych pieniędzy, bo ja nie wiem, gdzie mam to oddać.
Brusice.
Jak wysyła Ketrab donate'a blikiem, to ja, ja nie wiem, z jakiego konta to idzie, bo ja to dostaję przez Tipo. Ja, ja, nie, ja nie mam mu tego nawet jak gdzie oddać. On by musiał mi podać swój numer blik albo konta bankowe. Ja nie mam tego jak oddać. To jest technicznie niemożliwe po prostu. I tak samo zakładam, no Nimuena, no tak samo ma. No jak on jej wysyła blikiem, to on musiałby jej chociaż podać swój numer telefonu albo numer konta. Rozumiesz? To się nie da się. Przekaz pocztowy, tylko dowiedz się, gdzie mieszka. No właśnie to jest ciekawe, bo ta kwestia z tym Ketrabem, to wiesz, to już ma po pół miliona wyświetleń na jakimś Twitterze. Revo pewnie zrobi z tym shoty. No myślę, że jak ma jakichś ludzi, którzy go znają, to to nie wiem, to gdzieś się odezwą, coś zrobią. Tylko pytanie właśnie, czy ktokolwiek go zna. Ktokolwiek wie, kim jest ten człowiek. To jest ciekawe. Kontynuuj ten filmik, Revo, ale tu już nic ciekawego nie będzie.
To, to rozumiem, że cały czas
A właśnie, miałem zobaczyć jakąś wypowiedź Delorda ważną.
łapać.
Się trzeba męczyć, jakaś technologia, jakieś to dziwne w ogóle.
Ej, dobra,
Tak,
Tyle
uwaga, mam apel do wszystkich streamerów. Według mnie temu chłopakowi trzeba albo oddać te pieniądze, albo zablokować go na te donaty. Jeżeli dojdzie do momentu, w którym on straci te wszystkie pieniądze albo je rozda, to nie będzie miał
Nie będzie miał już nic. Wtedy już tylko na linę będzie miał dziesięć złotych. Jest fakt, tak będzie.